Jaka mapa? Na co głosujecie? A tak, o, tacy jesteście. Dobrze, to ja tak pójdę tutaj. Tu bym chciał, o.
O, piękna linia.
Do wyboru, do koloru. Czekajcie, coś może kupię też.
No, myślę, żeby się przydało.
Tylko ja nie, czekaj, co to jest w ogóle? A, mamy tego 3.
Latarkę sobie kup.
Nie, nie, latarki mam, tylko że chodzi o to, że
Na podstawowym też damy radę, jak mamy latarki, a mamy wszystkie cztery.
Czy to jest intermediate? O, super.
tak, intermediate. Mhm.
No tylko.
No poczekajcie, mamy. A jest strong flashlight. Okej, dobra, to ready, kochaniutcy. A pan teraz tam egzystuje, czy jakby wyzionął ducha?
No, no.
Ja żyję.
O, dobrze.
Dawałem ready.
A jak ci prawko szło? Bo ja już rok robię i nie umiem się zebrać do teorii. Ja zdałem za drugim razem. No ale to było 12 lat temu. To inaczej było.
Na którym... O, jej! Na którym epizodzie w Dekwar jesteś?
Na którym epizodzie?
Pierwszy.
No.
Na początku, no.
Jak dobrze pamiętam.
Crazy.
Mi się te nowe suwy Kia podobają, ale ta twoja Toyotka też piękna. Wiesz co, Shizdzi, powiem ci, że ja się zraziłem do Kii po tym serwisie, który został opisany bardzo głośno i bardzo hucznie w mediach, że oni sobie lecą bardzo mocno w kulki. Cześć chłopcik, hejko. Zastanawiałem się między nowym Peugeotem 208, ten, który ma takie kły lwa i jest cały taki kosmiczny w środku, ale problem był jedyny taki, że nowy Peugeot, znaczy Peugeoty w benzynie mają pasek rozrządu w kąpieli olejowej. Przez to ten pasek, jako że jest w oleju cały czas i pracuje w oleju i na zimnym jest w oleju i cały czas jest w oleju, no to on się zaczyna łuszczyć. Jak się łuszczy, to zatyka jakiegoś tam smoka olejowego i zatyka silnik. Więc nie dość, że jak się łuszczy, to zatyka to dodatkowo, no przez to, że się łuszczy, to grozi pęknięciem. Więc ludzie w Peugeotach zmieniają rozrząd po około 30 albo 400 tysiącach kilometrów. Czyli tak naprawdę w nowym aucie. No to jest trochę bez sensu dla mnie, więc ja stwierdziłem, że nie będę się w coś takiego bawił i nie będę liczył na to, że mój pasek nie pęknie albo się nie złuszczy w nowym aucie. Więc postawiłem na Toyotę, która ma pasek rozrządu normalny, na łańcuchu, nie do zajechania, silnik ma prosty, nie z jakimiś dziwnymi EcoBoostami, 1.2 turbo przyspieszone, że po prostu silnik jest tak wyżyłowany, że się nie da jechać. Postawiłem na jakby sprawdzoną konstrukcję w Toyocie, no, na nową generację Toyoty Yaris. Bardzo ją lubię, bardzo ją jakby, no jest wygodna, jest ładna i ma wszystko w ledzie już też i tak ogólnie.
Tylko mi puszka lewituje.
Lewity.
Tak, właśnie zrobiłem Kinga. Dobrze.
Panter, wiem jak kłaść chyba ten aparat, znaczy kamerę.
A, wszyscy już wszystko pobrali.
Y, przytrzymujesz A, potem myszką.
Okej.
A wezmę tak. O nie, to jest ten dom. To jest ten dom. No bo teraz Werkos ta teoria jest bardzo dziwna. W sensie ja jak zdawałem, no to było zupełnie inaczej też, nie? Rozkład jazdy na dzisiaj. Był Prop Night, teraz jest Phasmophobia Hupsix. Potem będzie Quarry i może jakiś rozchodniaczek z DBD albo z Overwatcha, zobaczymy.
Nie ma korków.
Here?
Korki włączone.
How old are you?
Tak, Shizzy, ja wiesz co, bardzo długo już. To było tak, że na początku pianino grało. To było tak, że na początku w ogóle chciałem Peugeota 208 używanego. I on tam miał przebieg 40 000 km, więc nowe auto.
Are you
Z polskiego salonu i w ogóle takie kwiatki, jakie powychodziły, to się załamałem. Więc go oddałem od razu po jednym dniu. Facet od razu oczywiście kasę zwrócił i wszystko. Po czym wziąłem od niego drugie auto, też tego Peugeota, tylko że jakby w jeszcze większej wersji, ze szklanym dachem. Jezus! <laughs> Kamila, dziękuję za burgerki. <laughs> Ze szklanym dachem i w ogóle tam też taki full wypas. Totalnie, totalnie, totalnie. Wziąłem go i na drugi dzień, w sensie tego samego dnia pojechałem oczywiście na przegląd i się okazało, że są jeszcze takie same, znaczy takie same albo gorsze kwiatki, więc go znowu oddałem. I wtedy właśnie stwierdziłem, że nie mam ochoty się już męczyć używanymi autami. Wszyscy naokoło kłamią tak naprawdę, czy auto było takie srakie, bite, niebite i wszystko jakieś ten, więc jakby udałem się do, w sensie też poczytałem opinię o tych nowych Peugeotach, właśnie odnośnie tego, dziękuję za kła, Boże Damian, odnośnie tego wszystkiego i stwierdziłem, że a korki już są. I stwierdziłem, że wybieram Toyotę, bo Toyotę od zawsze chciałem mieć.
Are you here?
I stwierdziłem, że nie będę się patrzył na auta używane już, bo to naprawdę nie ma sensu, bo zaraz się okaże, że znowu coś jest nie tak, znowu będzie albo bite, albo tuczone, albo powypadkowe, albo po prostu wszystko naraz.
Are you here? Are you here? Are you here? Gdzie?
I to była moja irytacja, level naprawdę mega ostry. Naprawdę mega ostry.
Ale nie ma minusa, bo patrzyłem.
Up?
Nie, ale tutaj jest dwa. To będzie tutaj, bo
Więc
A tu jest pół chyba.
reszta domu jest już ciepła.
wziąłem auto nowe.
Gdzieś tam.
No.
Idę na górę.
A to jest tutaj.
Tu mamy dół.
A to wy tacy szybcy jesteście. Jezu! <laughs> Nie chcę!
Przekręcę się, tu nie mamy przeklętego przedmiotu.
Kto to był? Kamila, dziękuję za burgerki. Masakra.
O! Słuchajcie, było chyba minus. W sensie 0.
Cześć Nawini, hejko. Widziałem, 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 pokazała się tutaj, tutaj szła, tu, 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 tu.
Boże.
Postawię tu księgę.
No, no.
Księgę, Boże!
Posłuchaj.
Gdzie, gdzie, gdzie? O tu, o dobrze, mów.
Mam również bipkajkę, ale jest 0 na razie.
Ja mam termometr.
Ktoś znalazł jakiś przeklęty przedmiot?
Nie.
Ja mam Nissana X-Traila i jak się chwalić samochody, tak ja mam wadliwy model. Po kilku miesiącach cały silnik mi wymienili. Do tej pory mniejsze lub większe problemy z nim są. Reasumując, samochód to jakaś... No...
Mam kartę tarota.
Shizy, wiesz co, jak skończymy Phasmophobię, zaraz po tym odcinku, to
O, to poczekaj, wychodzę.
Okej, dobra, chodź do domu.
opowiem całą historię, w sumie tak mogę dokładnie to opowiedzieć. Jezus! Na, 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 na.
Boże.
Dziękuję za burgerki, Kamilka,
1,5
Proszę o
dziadu,
stopnia jest.
opuszczenie domu w chwili natychmiastowej.
dziękuję bardzo.
Czemu?
To mogę Shizy opowiedzieć całą historię, jak to było dokładnie ze szczegółami.
Bo mam kartę tarota.
A, Maćku wyjdź.
Taki przerywnik między grami możemy sobie zrobić.
Maćku jest na zewnątrz.
Bo naprawdę to, co przeszedłem w ciągu 3 dni, wtedy kiedy szukałem i kupiłem i wszystko, to jest dramat, naprawdę. W życiu mi się nie spodziewał takich rzeczy.
Panter, nie zużywaj wszystkich, chyba że strzeliliście ci zdjęcie.
O, Kamila, dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Nie, to nie strzeliłem, to rzuci ci strzeli.
To poczekaj, ja mam aparat.
Ej, ale nie ma orbów, tego, bipkajka nie działa, w sensie, wiecie, nie?
Pokaż.
Ej, a tu coś się zjarało. Co za iskry były?
Żarówkę spaliła.
No.
Co to był za dym?
Pojawiła się. Wziął ktoś dots projektor?
Ktoś umarł?
Tak, ktoś zdedził.
Jezu.
To rozłóżcie dotsy.
Ej, zwiałem mu, czajcie, zwiałem mu.
Panter, masz 0%.
Czekaj, może anonim...
Aaaa!
Anonim nie żyje.
Maciek, spokojnie!
Nie! Jezus! Damian, dziękuję za pizzy!
Ty tam idzie. Nie wytrzymam.
Ja chcę stąd wyjść. Wynocha. Wychodzę. Jezus! Co to była za akcja?
Każdy żyje.
Co za akcja była? Dziękuję, Damianek.
Wcześniej to były straszaki.
Nie, to było nie, to było psychiczne, Pantera.
Bierz tabletki.
On mnie gonił 15 razy wokół komina. Jezu!
Bierz tabletki, to zatarć.
Audrey, dziękuję za burgerki. Gdzie są te pilsy? Tu. Nie, mam dość.
Po prostu.
Mam dość.
Kat jeszcze wszedł, żeby zobaczyć i umarł. No i kartę zgubiłem. Macie wziąć kartę?
Jaką kartę?
Kartę tarota.
Nie.
To się karty zgubiły.
Ale co to jest? Pantera?
Maciek, żyjesz?
Tak, to są jakieś dziwne wiksy.
No bo jest atak. Czekaj, chodź, jestem w wanie.
Ej, my w ogóle mamy jakieś rzeczy, czy nie? W sensie to, co było?
Jedyne nam zaliczyło zadanie.
A żadnych nie mamy tych orbów ani innych dupereli?
Nic.
Żartujesz.
Nie, plus jeszcze gdzieś wypadły nam karty. I nie mamy tarota.
Czekajcie, bo desełko do mnie napisało. O Boże, mikrofon!
Jezu.
Przepraszam.
Ojciec poleciał. Ej, Kat, weź poszukaj kart w wanie, bo ja nie widzę w ogóle ich totalnie.
O, dobra. Jezus, ażem dupnął, nie?
Strach wchodzić do tego domu.
Jezus! Matko.
Kazałem.
Mam dość, kat mnie wystraszył tak, że mam dość. Pantera, ginę, do widzenia! Matko Boż, nie, drama, dziękuję, Marcinek. Hello. A czemu ja was tak słabo słyszę? O, hi.
Tam nic nie ma. Nie, coś nic nie ma to jeszcze.
Pantera, dawaj czadu.
No, no. Zobaczymy.
<laughs>
On chyba odjedzie bez was.
Myślę, że on postrzela. Ja myślę, że patrzcie.
A mamy jakieś dowody poza orbami?
Nie mamy nic. A mamy orby?
Mamy orby.
Orby były?
Były orby.
O, to widzisz, nawet nie wiedziałem, że orby.
Tylko mi się zginęło, zanim wam powiedziałem, więc trudno.
Aha!
<laughs>
No to rewelacyjnie.
To ja myślę, że freezingu nie było chyba. MF-ki też nie było. Więc uważam, że to mogła być Taje jakaś albo Banshee.
Sieje, je, sieje, je, sieje, je.
Ja strzeliłem, słuchajcie.
O, Pantera. Teraz próbuję ratować sytuację, widzę.
Są orby.
No to już wiemy.
Patrz, jaki odkrywczy.
On nie słyszy duchów z zaświatów.
Nie, nie. Nie, nie.
No, to dobrze.
Pako, to dobranoc.
Może bym po kabanosy, bo już zjadłem kabanosy.
Ja bym też coś zjadł, a za chwilę sobie zrobię jakąś kanapeczkę.
A ja mam jeżyki o smaku słonego karmelu.
O, to super.
Uuu, kat.
No patrz, ten to zawsze przecież.
Podstawowa rzecz na live'y i jedzenie, żeby robić Sandy smaka.
A wiecie może, skąd wychodzi?
Pantera przecież ona jest na... Mówiliśmy 5 razy, że jest na klatce schodowej, ale on nie zakomunikował. Biedne dziecko. Co on teraz robi tam?
Ja stoję i się patrzę. Może czekam, aż Pantera dogorywa. Cześć, Munati. Sieje, je, sieje, je. Ojej, jakie densy tu.
O! Aha, zginął! Tak? Pantera coś wydarzyło.
Strzelił.
Aha, myślałem, że on zginął.
Ja zrobię 16 dolców.